Rozmowa dla portalu wybieramstudia.com. Dzisiaj rozmawiamy z Moniką Fiał, studentką finansów i rachunkowości po angielsku. Powiedz, dlaczego ten kierunek i czym różni się ten wpis po angielsku, a nie sama finanse i rachunkowość?
Ponieważ to jest, wydaje mi się, że to jest bardzo przyszłościowy kierunek. Teraz na rynku bardzo zwracają uwagę na język angielski i tak naprawdę jest wymagany, więc nie chciałam też zatracić kontaktu z językiem angielskim podczas studiów. No i wydaje mi się, że jest on ciekawy i jest to jakaś tam poprzeczka wyżej sobie postawiona.
Mhm. A dlaczego wybrałaś finanse i rachunkowość?
Ponieważ lubię matematykę, nie do końca znalazłabym się na Politechnice, bo tam też jest wiele innych cięższych przedmiotów, a moim takim hobby bardziej była matematyka. Myślę, że to jest biznes, to jest to, co chciałabym robić gdzieś tam, więc finanse, rachunkowość, kontakt z ludźmi też. Poza tym wiem, że na tej uczelni już teraz wiem, że jest bardzo fajnie.
Mhm. A powiedz, czego można się nauczyć na Twoim kierunku? I dla kogo to jest tak naprawdę ten kierunek?
To jest dla ludzi ambitnych przede wszystkim, ponieważ jest on po angielsku, więc mamy trzeba dość dobrze znać język.
Mhm.
Też wykładowcy są dość wymagający, dostajemy tak naprawdę najlepszych wykładowców, jacy są na naszej uczelni, więc to jest też wielki plus naszego kierunku. Wydaje mi się, że no przede wszystkim właśnie matematyka, matematyka finansowa, ogólnie jak działa rynek finansów.
Mhm. Wracamy wstecz. Pamiętasz, jak aplikowałaś? Jak to wyglądało? To był konkurs świadectw, jakieś egzaminy musiałaś zdać? I chyba ważne też pytanie, ile osób było na jedno miejsce chętnych?
Nie za bardzo orientuję się, ile było osób na jedno miejsce.
Mhm.
Jak aplikowałam, ważna była na pewno, były trzy przedmioty.
Mhm.
Była matematyka, przedmiot do wyboru i u nas był to przymus zdawania języka angielskiego na poziomie rozszerzonym na maturze.
Mhm. A przypomnij mi, na którym roku jesteś?
Na pierwszy.
Na pierwszym roku. Powiedz mi, ile osób razem z Tobą zaczęło studiować finanse i rachunkowość? Ilu Was zaczynało?
Na moim kierunku było 80 osób.
A jest obecnie dalej 80?
Jest 76.
Czyli niewiele osób gdzieś przez ten jeden semestr uciekło. Jeden semestr z hakiem.
Nie, mamy dużą rotację Erasmusów, ponieważ no, i studiujemy po angielsku, więc jest bardzo dużo osób, którzy nie odnajdują się w języku angielskim.
Mhm.
No, również mamy dużo osób z innych krajów, Jeden z Ukrainy, też mieliśmy Greka, właśnie dużo obcokrajowców odpadło, mniej Polaków.
Mhm. A powiedz właśnie, wspomniałaś o Erasmusie. Czy ty też myślałaś o tym, żeby skorzystać z tego programu i jak tak, to gdzie chciałabyś wyjechać?
Ogólnie nie zastanawiałam, nie do końca się nad tym zastanawiałam, ale jedynym kierunkiem, gdzie chciałabym wyjechać, to by była Anglia.
Anglia. Mhm. A powiedz mi tak, jak wygląda nauka? Czy to są jednolite studia magisterskie, czy to jest ten system boloński, inżynier, licencjat, a potem magister?
To jest licencjat, a potem magister.
Mhm.
Są dwie części.
Mhm. I są jakieś specjalizacje u Ciebie?
Z tego, co się orientuję, to tak, jest albo bardziej finanse, albo bardziej rachunkowość, jednak my jesteśmy przygotowywani głównie do tego, do certyfikatów CIMA, więc tak jakby idziemy innym ciągiem niż finanse, rachunkowość po polsku.
Mhm. A powiedz, co to są za certyfikaty?
To są certyfikaty biznesowe, które dość dużo kosztują i są bardzo cenione na rynku, a my po prostu mamy możliwość tak jakby zaliczania niektórych z nich podczas studiów.
I wtedy one są dla Was bezpłatne, czy musicie coś odpłacić?
No, to jest ogólnie ten kierunek jest płatny w tym momencie, 900 zł za semestr.
Mhm. Mhm. Czyli nie jest to jakaś stawka bardzo wygórowana jak w niektórych, ale też cenne, tak jak mówisz, jeżeli chodzi o te certyfikaty.
Tak, cenne, jeśli chodzi o te certyfikaty. Z drugiej strony ten kierunek na innych uczelniach kosztuje o wiele, wiele więcej.
Mhm. Jak wspominasz pierwsze egzaminy?
Był to szok <laughs> w porównaniu z maturą, ale teraz tak naprawdę wiem, że można się do tego nauczyć w parę dni, <laughs> więc jeżeli tylko ktoś przysiądzie i się postara.
Dobrze. A takie moje jeszcze też pytanie, bo w trakcie niektórych kierunków, jak się studiuje, trzeba odbyć staże, praktyki. Czy na Twoim kierunku też to tak wygląda? Są obowiązkowe praktyki staże, czy jeżeli chcecie, to po prostu dobrowolnie?
Tak, są obowiązkowe staże bodajże na pierwszym semestrze trzeciego roku.
Mhm.
Ale większość ludzi u nas jest bardzo ambitnych i po prostu już teraz się robi walka o staże, więc na drugim semestrze pierwszego roku tak naprawdę, więc każdy gdzieś tam szuka swojej ścieżki, od razu nie chce stać w miejscu i tylko się uczyć, tylko szuka też innych ścieżek rozwoju.
Mhm. Jak już mówimy o ścieżkach rozwoju, powiedz mi też, jakie są ścieżki kariery? Co można robić po Twoich studiach? Nie wiem, wyjechać za granicę, tam pracować, czy może tutaj w kraju założyć jakąś działalność, czy może w jakichś, nie wiem, firmach?
Ogólnie bardzo dużo ludzi po naszym kierunku idzie do korporacji, takich jak EY, Credit Suisse albo PwC. Też z tego, co się orientuję, zakładają swoją działalność, ale wiem, że dużo ludzi jest nastawionych na wyjazd jednak z kraju, nie wiem, Anglia, Stany.
No, dlatego tutaj chyba mamy po angielsku, czyli już nie ma tej blokady językowej. Rozumiem. A powiedz, jakie miałaś przedmioty na pierwszym semestrze?
Makroekonomię, matematykę, podstawy zarządzania i informatykę.
Mhm. Ulubione pytanie. Plusy i minusy studiowania Twojego kierunku.
Plusy właśnie obycie z językiem, duże perspektywy tak naprawdę, bo jestem na pierwszym roku, a już wiem, jak wielkie szanse potem mam na rynku pracy. Minusy, może też niedoskonała znajomość języka przez wykładowców, bo jeżeli się idzie na te studia, to myśli się tak, będę miała taki kontakt z językiem, a czasami wykładowcy nie mówią lepiej niż od nas. Więc to jest taki minus. Nie wiem, plusem też jest to, że tak naprawdę mamy taką ilość godzin, że jeżeli ktoś chce zajmować się czymś innym podczas studiów, nie wiem, działać w organizacji, czy nawet mieć pracę, to jest to do zrobienia. Mam na przykład teraz 2 dni wolne w tygodniu, tak naprawdę oprócz tam jednego wykładu w jeden dzień, ale no po prostu jest to bardzo taki luźny kierunek z ilością godzin.
Mhm. No mnie się też wydaje, że tym plusem są również te certyfikaty, o których wspominałaś.
Tak, tak.
I wiesz co, ja chyba więcej pytań nie mam, ale może Ty od siebie byś coś chciała dodać dla osób, które nas słuchają albo potencjalnych studentów tego kierunku.
Nie, chyba nie, ale zapraszam na ekonomiczny, jest warto, jeżeli ktoś nie odnajdzie się na Politechnice, to naprawdę tutaj każdy ma, jest bardzo dużo opcji do wyboru, bo są bardziej miękkie przedmioty, są też właśnie bardziej ścisłe, więc to jest chyba dużym plusem tej uczelni.
Mhm. Wybrałabyś ponownie swój kierunek? Tak. Jesteś zadowolona? Tak więc życzę Ci powodzenia. Dziękuję za rozmowę.